Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam pięć różnych obwodów elektrycznych. Jestem trochę chory, dlatego w tym odcinku użyczę głosu sztucznej inteligencji. Zostaw szybko lajka i suba z dzwoneczkiem i już bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pierwszy obwód. Baterie i jedna dioda. Na samym początku połączyłem baterie, żeby diody lepiej się świeciły. Potem połączyłem diodę z bateriami za pomocą taśmy. I voilà, dioda się świeci. Drugi obwód. Baterie i dwie diody. Ucinam teraz diodę z lampek choinkowych, ściągam osłonkę z kabla. Łączę z bateriami. Teraz połączę te diody lutownicą. Trzeci obwód. Baterie i głośnik z kondensatorem. Mam taki głośnik z kondensatorem, który wymontowałem z starej świątecznej dekoracji. Muszę jednak jeszcze tylko przylutować kabel. Gotowe. Połączyłem z bateriami.
Muzyka grała, ale coraz ciszej. Baterie nie dawały już rady. Czwarty obwód. Baterie, dwie diody i przełącznik. Mamy taki oto przełącznik, który również wymontowałem z starej świątecznej dekoracji. Przylutowałem do niego diody podłączone do plusa baterii i inny kabel podłączony do minusa baterii. Taśmą zaznaczyłem stronę, po której przełącznik jest włączony. Piąty obwód. Baterie, głośnik z kondensatorem, dwie diody i przełącznik. Jeden koniec jest na plusie, a drugi koniec ponownie przylutowałem do przełącznika. Tak to wygląda. A teraz włączmy. Obwód nie działa. Jedynie głośnik czasami wydał jakiś dźwięk, ale to wina baterii. Postaram się znaleźć jakieś dobre, nowe baterie. Znalazłem i połączyłem je tak samo. Działa! Teraz wyłączyłem. A teraz włączyłem. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Możecie pisać pomysły na kolejne odcinki w komentarzach. Zostawcie lajka, suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale.